Witajcie motoświruski w kolejnym odcinku Samochodowej Kosmetyczki. Przepraszam Was z tego miejsca, że znowu musieliście tak długo czekać, no ale wiecie, były targi Motor Show, mi potem wysiadł głos. Teraz mam dla Was zaraz kolejną niespodziankę, ale zanim przejdę, to już mam przygotowane pasty, tak jak widzicie. I poopowiadamy sobie tak w prosty, łopatologiczny sposób, żeby nie wchodzić w jakieś tam zbędne szczegóły, jaka pasta do jakiego typu lakieru, bo wiecie, niektórzy się pytają, że jest twardy lakier mam, czy nie mam twardego, jak po to poznać i tak dalej, i tak dalej. Więc w taki prosty sposób postaram się Wam opowiedzieć o tym, jaką pastę wybrać do czego i czy sama pasta ma znaczenie, czy coś jeszcze do tej pasty trzeba dobrać. Więc o tym będziemy dzisiaj rozmawiali w odcinku. Ale zanim zaczniemy, to już teraz Wam dziękuję za te wszystkie subskrypcje. Zaraz będzie nas sześć i pół tysiąca, więc jest nadzieja na to, że moje wymarzone dziesięć tysięcy w tym roku pyknie, jak ja to sobie mówię. No i co? No i co? A, i wiem. Są jeszcze dwie fajne rzeczy w, tym, w ten weekend, dwudziesty trzeci i dwudziesty czwarty. Pierwsze to promocja na sklepie, tak na majóweczkę, weekend przed majówką, więc z kodem majóweczka minus piętnaście procent. Link macie w opisie i wszystko tam macie opisane w opisie. I drugi, druga ważna informacja, dwudziesty trzeci i dwudziesty czwartego kwietnia, targi Auto Nostalgia w Warszawie i tam też będę ja, Roland i kosmetyki, więc tam w rejonie warszawskim możemy również się spotkać już w ten weekend, więc myślę, że też będzie tak samo dobrze, jak było tutaj na Motor Show. Mam nadzieję tylko, że mi głos nie wysiądzie, bo już nie chciałbym z powrotem tego przechodzić. No więc już nie przedłużam z tych ogłoszeń parafialnych. Mam przygotowane pasty, zaraz się będę nimi posiłkował i poopowiadamy sobie, zadamy sobie pytania, jaką pastę wybrać do jakiego lakieru i czy sama pasta nam w zupełności wystarczy. Więc już teraz zapraszam Was do oglądania. W wielu komentarzach, ale też w prywatnych wiadomościach na Instagramie i na Facebooku pytacie mnie, że macie takie zarysowanie i tam wysyłacie zdjęcia. Już pomijam, że czasami te zdjęcia są niewidoczne, no bo to przez te komunikatory różnie te zdjęcia są obrabiane i nie zawsze wszystko dokładnie widać, ale widać. Więc pytacie mnie właśnie, że mam coś takiego i jaką pastę byś polecił do takiego typu lakieru. No więc wiecie, fajnie, że widzę taki skraweczek, na przykład tutaj zielonego, ale nie wiem na przykład jaka to jest marka, jaki jest rok chociaż tego lakieru i tak dalej, i tak dalej, czy element już był lakierowany, czy nie lakierowany, czy to jest oryginalny lakier. Już teraz możemy wejść w to, czy jest twardy, czy jest miękki, bo żebyście wiedzieli, to według mnie obecne, obecne samochody to mają raczej ten lakier na takim dość zrównoważonym poziomie, ale zaraz ktoś powie, że no przecież Japończyki to cały czas mają miękki i co ty tam mówisz, a Niemcy to mają twardy lakier. No a reszta to jest, może być, że taka sama.
I tutaj też Wam przyznam rację, że raczej w tych koreańskich, japońskich, nie mówię też, że chińskich, chińskich samochodów chyba jeszcze w Polsce nie ma, chyba jeszcze żadnej marki chińskiej, chociaż mogę się mylić, ale nie kojarzę. Więc raczej te azjatyckie marki rzeczywiście posiadają ten lakier delikatniejszy. I parę takich samochodów robiłem, Hyundai, Kia i Toyotki, więc one rzeczywiście, ale nie zawsze, powiem Wam, nie zawsze, mają z reguły taki lakier, że wystarczy mi tutaj, yy, przypuśćmy taki correction compound do średnich zarysowań, do wyciągania średniego typu yy, zarysowań, nie tak, że tam takie bardzo, bardzo, bardzo mocne. No i oczywiście i teraz pytanie, czy no sama pasta, no to spoko, no fajnie dokonałeś to tą pastą, no i co dalej? No ale spokojnie, zaraz przejdziemy. Więc takiego typu Koreańczyki to nawet można sobie powiedzieć, że spokojnie, tylko sięgnę, takim Ultimate Compound, ktoś może powiedzieć, że to jest mocno ścierna pasta. Jest to dość mocno ścierna, ale taką Correction Compound i specjalnym padem, już się wygadałem, można zdziałać cuda i niekoniecznie musi to być twardy pad. Więc wszyscy wychodzą z założenia, że właśnie te azjatyckie, no i ja też mogę tak przytaknąć, w większości mają miękki lakier, te niemieckie, europejskie mają z reguły twardszy lakier, no a reszta to po prostu ma taki standardowy. Ale powiem Wam, że teraz jest już tyle tych typów lakierów, jest tyle odmian, tyle kolorów, że raczej nie zawsze ten lakier musicie spoglądać, że na pewno jest twardy. Raczej te starsze samochody, tak jak tutaj ten wiekowy, chociaż on był lakierowany, w niektórych miejscach po prostu widać, że jest twardy, twardy lakier i trzeba użyć mocnego ścierniwa. Tak, ścierniwa? Chyba tak. Mocnej pasty ściernej i mocnego pada, żeby uzyskać fajne efekty, a w niektórych przypadkach po prostu wychodzi tak, że możecie użyć lekkiej pasty, lekkiego pada i już zdziałacie cuda. No ale do rzeczy, ziomuś, do rzeczy. No dobrze, skoro do rzeczy, to mam też tutaj przygotowane pady, żeby nie było. Niektóre są już zajechane, ale po prostu oczyściłem je i przygotowałem do tego odcinka, żeby nie było potem wypominania, że ej, taką gąbką to ty sobie możesz polerować. To są już takie gąbki, które służą mi naprawdę już do takiego zajeżdżania, zajeżdżania na przykład ile wytrzyma dana gąbka, tak żeby ją na przykład, żeby się rozpadła na części pierwsze, więc też takie testy tutaj sobie spokojnie przeprowadzam. Więc jak widzicie, mam tu i futra, i gąbki twarde, i gąbki średnie, i gąbki miękkie. Więc teraz musimy sobie zadać znowu pytanie. Jaka pasta do jakiego lakieru? No więc nie ma jednoznacznej odpowiedzi, bo tak jak Wam powiedziałem, może być taki lakier, że skomponujecie sobie, nie wiem, Correction Compound albo trzy w jednym, gdzie jak widzicie ona ma średni poziom cięcia. Tutaj na fioletowo macie średni poziom cięcia, duży poziom połysku, też zawiera wypełniacze.
Możecie sobie, nie wiem, wziąć y, Super Finish od Menzerny trzy i pół tysiąca, bądź nawet Medium Cut dwa i pół tysiąca i wziąć sobie dla przykładu pierwszego Kocha, na przykład tutaj mam gąbkę taką średnio twardą, czy też to jest FlexiPad, ale on jest wykończeniowy, to nie. Średnio twardą, bądź ten będzie, o, bądź FlexiPada, też średnio twardego, ona jest taka bardziej twarda ta gąbka. I nakładacie sobie, polerujecie tymi lżejszymi pastami, które Wam przed chwilą powiedziałem i możecie uzyskać już tak naprawdę fajny efekt, bo możecie sobie wyciąć na poziomie sześćdziesięciu, pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent przy pomocy właśnie takich gąbek, ale zdarzyć się może tak, że kurczę, podchodzicie, no może mówicie sobie, że spróbuję delikatnie, poczekajcie, o, że spróbuję sobie delikatnie i wezmę sobie, nie wiem, miękką gąbkę, czyli tego typu, że ona jest taka bardzo mięciutka. Wezmę sobie, nie wiem, Menzernę trzy i pół tysiąca i będę zadowolony, wypoleruję, nie wiem, wycieracie, patrzycie, a tam cały czas są rysy. I w sumie to niewiele ich zniknęło, może z dziesięć do dwudziestu procent. No to oznacza, że ten zestaw, który skomponowaliście, jest po prostu za słaby. I czasami trzeba sięgnąć po coś twardszego. Tak jak tutaj w tym przypadku wezmę trzy pierwsze z góry, bo mamy Scholla, Ninja Pad, na przykład bardzo twardy, bar-, bardzo fajna gąbka. To już, już jest troszeczkę obrzympolona, ale naprawdę bardzo fajne, ma tu fajne nacięcia komórkowe. Fajnie generalnie się sprawdza, to mogę polecić z czystym sumieniem. Nie jest najtańszy ten pad, ale jest bardzo, bardzo fajny. Koch, też bardzo twarda gąbka, jak już widzicie jest, yy, delikatnie zajechana, bo ja ją tutaj testuję, jak mocno jeszcze może wytrzymać, jak dużo. No i na przykład takie proste futro tnące, widzicie, z długim włosiem z mikrofibry. I takim oto zestawem tnącym bierzecie sobie na przykład Heavy Cut H zero dwa od Kocha lub też możecie sobie wybrać, ja tutaj mam na przykład fajną pastę, ostatnio znalazłem Scholla S siedemnaście plus do takiego mocniejszego cięcia. I takim oto zestawem sobie komponujecie, polerujecie i okazuje się, że już wyciągnęliście jakieś siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, a czasami może się zdarzyć dziewięćdziesiąt procent i na tym poziomie już można zakończyć by było, no bo wiadomo, ostrą pastą sobie wyciągniecie i wtedy już macie w większości samochód wyprowadzony. Ale też musicie pamiętać, że jak stosujecie taką ostrą pastę, to potem ona potrafi zostawiać takie hejzy, takie Taką poświatę, taką mgiełkę można by to było nazwać. No właśnie, ktoś się zapyta, no ale jak? Wypolerowałem ostrą pastą, no i teoretycznie już powinien ten lakier być gotowy, no bo przecież po co mam polerować dziesięć tysięcy razy? No i tutaj po prostu już musimy sobie zacząć w głowie tak analizować, tak logicznie, że no jeżeli używamy czegoś bardzo, bardzo ostrego i wypolerujemy, wypolerowujemy, wypolerowywujemy i wypolerowywujemy cały czas, cały czas, cały czas, to jakiś tam stopień tego wypolerowania jest, ale na przykład pasta jest tak mocno agresywna w połączeniu z padem, że po prostu może zostawiać taką mgiełkę. No i wtedy, kurde, no, coś zrąbałem, coś zrąbałam. No niekoniecznie, bo wtedy sobie bierzecie na przykład taki lekki zestaw, typu na przykład taka bardzo miękka gąbka i sobie komponujecie, że na przykład weźmiecie sobie Ultimate Polish, czyli taka pasta bardzo wykończeniowa, bardzo delikatnie tnąca i ona Wam wyprowadzi te hejzy, tą mgiełkę. Możecie też sobie na przykład wziąć Super Finish od Menzerny trzy i pół tysiąca i ktoś teraz powie, no jak, ale a gdzie dwa i pół tysiąca? Dlaczego przeskoczyłeś ten etap? Bo nie zawsze ten etap jest potrzebny. Nie zawsze trzeba iść trzyetapowo, czteroetapowo, tylko czasami może się zdarzyć i szczególnie jak Wy sobie pracujecie tak garażowo, to może się okazać, że właśnie nie będziecie potrzebowali kupowania trzech, czterech, pięciu, dziesięciu past, żeby doprowadzić lakier do super stanu, tylko wystarczy Wam jedna, dwie, wtedy dwie, cztery gąbki, przypuśćmy, że na przykład dwie twarde, dwie miękkie i sobie wyprowadzacie, nie? Czyli sobie na przykład Ultimate Polish albo Super Finish trzy i pół tysiąca, bądź też może się okazać, że będziecie chcieli użyć już na przykład już nie żadnej pasty, tylko wtedy sobie bierzecie na przykład taki Sealant One Step, na przykład tu mam od Finish Care, już Wam o nim mówiłem, że to jest fajny sealant, który lekko wypolerowywuje i już od razu też zabezpiecza. I tylko szybko przeczytam, szybko przeczytam. Nie narażać w pełnym słońcu, lekkiego nacisku, spolerować ręcznikiem z mikrofibry. Czyli na przykład on nie jest już do użycia maszynowo, tylko ręcznie. Czyli wtedy ręcznie sobie wypracowujecie yy, ściereczką z mikrofibry, czy też takim aplikatorem z pianki sobie wypracowujecie i już ten haze możecie zlikwidować. No i ktoś teraz powie, no kurde, ale ja myślałem, że mogę kupić sobie jedną pastę i jeden pad i to w zupełności też wystarczy. I tutaj też jest to jakieś rozwiązanie, tylko pamiętajcie, że te, czasami te pasty do jednoetapowej korekty zawierają też troszeczkę wypełniaczy, albo więcej wypełniaczy, albo mniej, ale czasami mogą zawierać. Mam tu dwie takie pasty, o których już Wam też mówiłem, że jest to One Step Polish od Menzerny i Fixer, które są jednoetapowymi pastami. Ta Menzerna zawiera więcej środków, yy, znaczy no, zawiera Środki wypełniające też, czyli po jakimś czasie ona się tam wypłucze. Fixer nie zawiera takich dodatków, z tego co ja zdążyłem przeczytać i sprawdzić. Więc to też są dwie fajne pasty. I wtedy na przykład sobie kupujecie yy, dwie jakieś średnie gąbki. Niekoniecznie Kocha, możecie sobie tam pady Nata, są chyba bardzo dobre też, z tego co ja wiem. Yy, Nata, sobie średnią gąbkę poleruje, bierzecie, zazwyczaj pomarańczowe są te średnie, więc o, tak jak tam mam. Yy, więc sobie możecie taką dwie czy cztery średnie gąbki i sobie spokojnie wypolerujecie. Fajną technologię, której chyba jeszcze nie ma w Polsce, o, zrobił Turtle Wax tą oto pastą, gdzie siła cięcia jest uzależniona od użytego pada. I to jest akurat prawda, tu muszę Wam powiedzieć, że jeżeli użyję twardej gąbki, to więcej wytnę tą pastą niż jak użyję lekkiej gąbki. To jest bardzo fajna technologia. Muszę ją jeszcze bardziej doprecyzować, sprawdzić, żeby móc Wam więcej opowiedzieć o tej paście, ale to wiedzcie, że takie rzeczy też zaczynają się pojawiać na rynku. Już Wam w większości opowiedziałem, ale jeszcze jest jedna sprawa, bo jeżeli ktoś powie, no ale ja bym chciał ręcznie wypolerować i czy ręcznie się da? Dwie pasty, a nawet w sumie trzy pasty od Meguiar's, gdzie jedna jest typowo do polerowania ręcznego, jest to Rubbing Compound, a te dwie na przykład są do polerowania i ręcznego, i maszynowego, więc możemy je używać tak naprawdę naprzemiennie. No ale ktoś się zaraz zapyta, że no kurde, mieliśmy porozmawiać o tym, jaka konkretnie pasta jest do jakiego typu lakieru. No i tutaj nie jestem w stanie Wam tak wskazać faworyta. Ja też nie chciałbym po prostu coś polecać stricte do lakieru, bo potem ktoś powie, że ej kurde, powiedziałeś, że niemiecki lakier jest twardy i zaleciłeś twardą pastę i nie zeszło. Albo nie wiem, zeszło za dużo i jest goła blacha, czy coś tego typu. No kurde, no nie da się. No jest tego typu lakierów, tego typu, nie wiem, samochodów lakierowanych, nielakierowanych, posprowadzanych z różnych rejonów świata i tak dalej, że nie da się tak w stu procentach wskazać, że ta pasta, nie wiem, będzie do B M W, ta pasta będzie do Volkswagena, ta do Toyoty, a ta do Mazdy. No, nie da się. Też sobie myślę teraz tak w głowie, czy da się, nie wiem, stwierdzić, że kurde, yy, nie wiem, jak dotknę palcem i przyjadę mocno i będą zarysowania, to znaczy, że mam miękki lakier? No ale kto wie, a może był twardy, tylko zmiękł w danej chwili, bo nie wiem, bo słońce go mocniej przygrzało, albo nie wiem, była pochmurna pogoda i on w pochmurne dni robi się bardziej miękki. No i w sumie nie wiem, czy ktoś jest w stanie na to odpowiedzieć, czy lakier zmienia swoje właściwości, jeżeli jest różna temperatura. Ja szczerze Wam powiem, że nie jestem w stanie tego stwierdzić, bo nie wiem, jak się zachowują dane lakiery. No ale Pytanie, może ktoś jakiś lakiernię ogląda, może na to odpowie. Czy dany lakier pod wpływem warunków atmosferycznych zmienia swoje właściwości, na przykład twardy jest bardziej miękki albo miękki jest bardziej twardy. Może ktoś będzie w stanie odpowiedzieć, to też nam troszeczkę wyjaśni. Ale też nie chciałbym, tak jak Wam powiedziałem, wskazywać faworyta, tylko też wiem, że jeżeli chcecie pracować, no to też nie kupujcie dużych opakowań. Tak na przykład możecie sobie kupić te dwieście pięćdziesiąt mililitrów, tak żeby mieć małą taką tubeczkę, bo sobie spokojnie ją wypracujecie i ona Wam się nie zestarzeje, bo otworzycie na przykład ten dydek i nie wiem, ona Wam zeschnie czy coś, straci swoje właściwości. No i co? I pieniądze wywalone w błoto. No więc jak polerujecie mało, to też nie kupicie sobie nagle kilogramowego opakowania, no bo polerujecie mało, więc po co macie kilogram pasty kupować? No tak jak ja sobie tutaj poleruję więcej, bo pacjentów niebawem będzie coraz więcej, bo i nostalgię skończę, już koniec z targami, na jakieś tam jeszcze pojeżdżę, ale potem już się skupiam tylko na pacjentach, bo już dużo czeka, więc no takiego dużego opakowania też nie ma sensu kupować tak naprawdę, więc sobie możecie kupić małe opakowania, kilka padów, na przykład Nata, które chyba są jedne z tańszych i dobrych padów na rynku, więc możecie sobie spokojnie kupić tam twardą, średnią i miękką gąbkę. I też musicie sobie tak testować, jak wasz lakier się zachowuje, że jak kupicie sobie, nie wiem, macie bardzo, bardzo mocny, mocno zarysowany lakier, bardzo taki wypłowiały, taki wręcz prawie że matowy, no to szczerze możecie podejść już na ostro, tak naprawdę, tak? Na ostro, na ostro do tego samochodu. Na ostro to chodzi mi, że na przykład kupicie sobie ostrą pastę, jakiegoś heavy cuta i weźmiecie sobie na przykład twardą gąbkę, tak? I będziecie takim oto zestawem po prostu mocno polerować. I to Wam też ułatwi, ale pamiętajcie, że tak jak Wam mówiłem, mogą powstać takie mgły, hejzy, więc wtedy musielibyście sobie kupić jeszcze, nie wiem, miękką gąbkę albo jakąś pastę do ręcznego polerowania, na przykład Ultimate Polish, i wtedy ręcznie możecie wypolerować sobie, czy też maszynowo na miękkiej gąbce i będziecie po prostu zadowoleni. Dwa etapy, raz, dwa przelecicie ten samochód i macie tak naprawdę lakier już odżywiony. Więc tak jak Wam powtarzam, nie da się w sumie stwierdzić, że ta pasta do tego, ta pasta do tego, ta do tamtego, a tamta to zrobi takie cuda z tym lakierem, że panie, u, nie siadaj. Mucha nie siada, nikt nie siada tak naprawdę. Nie da się. Zapamiętajcie, nie da się. Jeżeli chcecie być pewni, to niestety, ale czasami jest tak, że trzeba kupić kilka past, na przykład mocno ścierną i mm, jak to się mówi, i lekko ścierną, ale też tak jak Wam wspominałem, są te pasty all-in-one, czyli na przykład tak jak ja tutaj mam Menzernę one-stepową, Fixer Car Pro one-stepową i wiem, że też od Kocha, jeżeli ktoś jest w stanie mi, mnie poprawić, jeżeli się mylę, jest chyba F zero sześć, to jest taka pasta, która jest do jednoetapowej korekty. Ona jest chyba średnio ścierna, ale też wiele osób na różnych toforach i też różnej wymiany, tak jak gdzieś tam czytam sobie czasami albo uczestniczę, to po prostu poleca, że F zero sześć spokojnie możesz jeden etap sobie wykonać. Tylko po prostu pamiętajcie, że jeżeli macie mocno zajechany lakier, to ten jeden etap nie będzie aż tak mocno widoczny jak ktoś, kto ma, nie wiem, lżej zajechany lakier albo ma bardziej miękki i łatwiej te rysy wyprowadzić, niż ktoś, kto ma na przykład taki bardzo, bardzo twardy lakier i gdzieś tam te zarysowania pozostaną. Ale pamiętajcie, jeżeli wyciągniecie, nie wiem, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt czy nawet siedemdziesiąt procent zarysowań przy takim, nie wiem, bardzo, bardzo twardym lakierze, ale też bardzo, bardzo zajechanym, no to i tak jest już bardzo duży sukces, bo ten samochód będzie się o wiele, wiele, wiele lepiej prezentował. I na tym powinniśmy się tak naprawdę skupić, że nawet jeżeli wszystkich rys nie wyciągniecie albo źle dobierzecie pastę, nie wiem, kupicie słabszą i powiecie sobie, kurde, myślałem, że to więcej wyciągnie, to spójrzcie sobie tak, że kurde, ale czy cokolwiek wyciągnęło, czy w ogóle nie wyciągnęło. Jeżeli wyciągnęło poniżej pięćdziesięciu procent, no to niestety warto by było spróbować albo może mocniejszej gąbki z tą samą pastą, albo na przykład mocniejszej pasty z tą samą gąbką, albo mocniejsza gąbka i mocniejsza pasta. No tutaj możemy już dywagować nad tym no, latami tak naprawdę, jak do tego podejść. Nie ma, nie ma naprawdę jednoznacznej odpowiedzi. Oczywiście, jeżeli ktoś nie ma budżetu, to tak jak Wam też pisałem, są takie oto dwie pasty do użytku ręcznego. Klasyczne pasty Tempo, jest to pasta lekko ścierna i nabłyszczająca. Więc no one, ona na nabłyszczająca zawiera bardzo dużo wypełniaczy i no samochód naprawdę, naprawdę wtedy się błyszczy. Maszynowo nie polecam, testowałem, jak ktoś nie oglądał, to proszę znaleźć na kanale o pastach Tempo. Więc one nie bez przyczyny tutaj są. Mam nadzieję, że nie jesteście źli, że nie wskazałem Wam konkretnego faworyta, ale jak widzicie, nie da się jakby precyzyjnie stwierdzić, że ta pasta do tego, ta pasta do tamtego, że każdy z nas ma różny samochód, inaczej go eksploatuje, inną ma to powłokę lakieru, jest bardziej miękki, bardziej twardy, ale tak, żebyście myśleli sobie logicznie, że jeżeli chcę wypolerować lakier, to takim ode mnie, jeżeli chcecie znać radę, to ode mnie to powinniście sobie wybrać średnio ścierną gąbkę, pastę all-in-one albo średnio ścierną, czyli na przykład Menzernę dwa i pół tysiąca albo One Step Polish albo Fixer, <coughs> albo też na przykład Ultimate Compound.
I wtedy tak naprawdę bierzecie sobie średnią gąbkę, zazwyczaj one są pomarańczowe i polerujecie. Jeżeli nie jesteście zadowoleni, to z tymi pastami, które Wam wymieniłem, możecie na przykład zwiększyć moc gąbki, czyli bardziej ostrą. Jeżeli, nie wiem, już wyszło fajnie, no to słabszej Wam nie będę polecał, ale no, jeżeli chcecie znać moje zdanie, to zacznijcie od po prostu średniego zestawu i zobaczcie, na jakim poziomie jesteście w stanie to wypolerować. Ja Wam za dziś dziękuję. Mam nadzieję, że dobijemy do dziesięciu tysięcy subskrypcji na tym kanale do końca tego roku. Za wszystkie już teraz Wam dziękuję. Jest Was już chyba ponad sześć i pół tysiąca. Mam taką nadzieję przynajmniej, że już, jak już wyjdzie ten odcinek, to już będzie sześć i pół tysiąca. Wpadajcie na Instagrama, pamiętajcie, że widzimy się na Autonostalgii dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego kwietnia. Tak samo jest promocja na majówkę dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego kwietnia, minus piętnaście z kodem majóweczka, tam wszystko macie w opisie. A ja Wam za dziś dziękuję i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!